Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj rozpoczynamy nietypowo, bo z pokładu Airbusa A320 linii lotniczej Austrian Airlines. Wyjątkowo nie będzie to recenzja, a film o tym, czy da się przesiąść w Wiedniu w 25 minut. O godzinie 16:55 powinniśmy wylądować na lotnisku w Wiedniu. Mamy godzinę 16:55 i cały czas jesteśmy w powietrzu. O godzinie 17:00 rozpoczynamy zniżanie na lotnisko w Wiedniu. Obsługa podaje informacje o możliwych przesiadkach. Nasz pierwszy lot to OS 490 z Katanii do Wiednia, a drugi to OS 631 z Wiednia do Warszawy. Przesiadka jest oczywiście gwarantowana przez przewoźnika, jednak wynosi tylko 25 minut, więc nie wiemy, czy tak naprawdę uda nam się przesiąść. Jest godzina 17:10, czyli 15 minut po planowanej godzinie przylotu i właśnie kołujemy do miejsca postojowego. Zostało tylko 10 minut na przesiadkę. Samolot zatrzymuje się na miejscu postojowym. Jest godzina 17:13. Do wylotu zostało 8 minut. I rękawem wychodzimy z samolotu i prawie biegniemy do naszego następnego gate'u. Na szczęście następny samolot podstawiony jest dokładnie naprzeciwko naszej bramki przylotowej. Lotnisko w Wiedniu pod tym względem wypada naprawdę dobrze. Już po wyjściu na terminal dowiadujemy się, że spóźniliśmy się na nasz drugi lot. Jako że stanowisko tranzytowe w strefie odlotów było nieczynne, musimy wyjść z lotniska i przejść do stanowisk check-in, gdzie nasz lot zostanie zmieniony. Przemiła obsługa na stanowisku tranzytowym przełożyła nasze bilety na następny dzień i zapewniła hotel i wyżywienie.
Dlatego też taksówką z lotniska jedziemy do naszego hotelu. Jesteśmy pod hotelem, kilka kilometrów od lotniska. Jako wyżywienie oferują nam pizzę. I jesteśmy w pokoju. Mamy do dyspozycji standardowy pokój hotelowy. Można ocenić na 3 gwiazdki. Niestety nie ma klimatyzacji. I już następnego dnia o godzinie 4:30 kierujemy się na lotnisko. Mieliśmy mieć zapewnione śniadanie, jednak obsługa hotelu poinformowała, że śniadania wydawane są od godziny 5:30, dlatego, jak powiedział pan recepcjonista, kupcie sobie coś na lotnisku, a Austrian wam zwróci pieniądze. Jak widzimy, jest recepcja hotelu i pusta o tej porze restauracja. Okazało się, że taksówka podobno podjechała z drugiej strony hotelu. No, jak widać, hotel jest podzielony na dwa budynki. Budynek przed nami, nie posiadający klimatyzacji. I to w nim mieliśmy nasz pokój, a po drugiej stronie budynek główny z klimatyzacją. Niestety naszej taksówki nadal nie ma. Widać, w jak pustym miasteczku mieszkamy. Na tej porze nic tu się nie dzieje, nie było żadnego sklepu, żadnej restauracji. Co ciekawe, według informacji, która jest przed wejściem do hotelu, hotel jest czynny tylko od poniedziałku do piątku. W sobotę i w niedzielę nie pracuje. I ostatecznie podjechała nasza taksówka. I po 15 minutach jesteśmy na lotnisku. Możemy kontynuować naszą podróż. Lotnisko w Wiedniu wygląda naprawdę bardzo ładnie. I widać, że nawet o tak wczesnej porze jest na nim bardzo spory ruch. Taksówka podwozi nas pod same wejście do naszej strefy odprawy, ale dzięki temu, że nasze bagaże zostały na lotnisku, nie musimy ponownie się odprawiać, tylko kierujemy się do kontroli bezpieczeństwa. Tak więc, jak widać, 25-minutowa przesiadka jest bardzo trudna do wykonania. Myślę, że w optymalnej sytuacji, kiedy nie byłoby opóźnienia żadnego lotu, jest w stanie się odbyć. Mimo to mamy bardzo duże prawdopodobieństwo, że nie zdążymy na następny lot. Jeżeli komuś nie zależy, nie musi wrócić następnego dnia do pracy, nie ma jakiegoś ważnego spotkania, to myślę, że nie ma problemu, może zostać jeden dzień więcej w kolejnym mieście. Mimo to, jeżeli komuś naprawdę się spieszy, musi być konkretnego dnia w miejscu docelowym, to nie wybierałbym tego typu lotu.
Co ważne, niby linie lotnicze Austrian Airlines czy jakiekolwiek inne linie lotnicze muszą zapewnić wszystko podczas naszej przesiadki. Nam został zapewniony tylko i wyłącznie hotel i teoretyczne wyżywienie. Teoretyczne, ponieważ dostaliśmy kolację, czyli jedną pizzę na osobę i jedną puszkę napoju i śniadanie, którego tak naprawdę nie było, więc musieliśmy zjeść coś na lotnisku. Transfery nie były zapewnione. 20 euro w każdą ze stron. Wyżywienie ponadto. Byliśmy w podróży około 20 godzin, z czego samo 14 godzin to przesiadka. To na jednej pizzy troszkę ciężko. Nie było zapewnione. Cokolwiek, jakiekolwiek rzeczy typu szczoteczka pasty do zębów, płyny do kąpieli, jakieś ubranie, to pani na stanowisku tranzytowym poinformowała nas, że mamy zabierać paragony i kierować do linii Austrian Airlines, która powinna zwrócić pieniądze. Linie lotnicze Austrian Airlines teoretycznie mają 30 dni na zwrot. Niestety wniosek był złożony 1 sierpnia, film nagrywam 30 sierpnia i nadal pieniądze nie zostały zwrócone. W ogóle nie było odpowiedzi ze strony linii lotniczej. Co jest ważne, jeżeli ktoś jest ubezpieczony w podróży, to ubezpieczenie również najprawdopodobniej nie obejmuje takiej sytuacji. Ubezpieczenia obejmują opóźnienia lotów o 5 godzin, ale nie obejmują utraty przesiadki. Mimo wszystko Austrian Airlines pokazało, że dba o pasażera w samym tym problemie, czyli na lotnisku. Jednak już później te zwroty i to wsparcie klienta jest troszkę gorsze. Zobaczymy, jak sprawa się dalej rozwinie, ale my w końcu lecimy do Warszawy. Recenzja i pierwszego lotu z Katanii do Wiednia jest już na kanale, a z Wiednia do Warszawy Embraerem 195 będzie na kanale w najbliższym czasie. Zapraszam do oglądania, zostawienia subskrypcji, komentarza, łapki w górę.